Dzień dobry, dzień dobry, witajcie w środę. Dni już mi się mylą. Czas jest przestawiony. <laughs> Ale jest pięknie, tak? Nadal nam towarzyszy piękna jesień, więc ja się cieszę. Ja jestem na baterie słoneczne. Jak nie ma słońca, to od razu jest spadek nastroju. Dzień dobry w środę, dzień dobry. Kontynuujemy live'y. Dzień dobry, jestem ciekawa, kto będzie, jak ktoś się pojawi, może dać znak. Można się przywitać, można puścić serduszko, można puścić, nie wiem, kciuk w górę, jakkolwiek. Będzie mi bardzo miło. Facebook Was pewnie powiadomi niektórych z Was, że jestem. Dobra, słuchajcie. Zawsze miałam takie przekonanie, że zmiana jest trudna. Więc mówiłam sobie, że zmiana jest prosta. O, widzę, że jest Ania. I dzisiaj chcę Wam opowiedzieć o pewnym kroku, który jest w gruncie rzeczy bardzo prosty, a który może bardzo dużo dobrego wnieść do naszego życia i wygenerować nam bardzo dużo rozwiązań, nowych rozwiązań naszych problemów, naszych wyzwań. Cześć Aniu, który może nam odmienić całkowicie perspektywę, przez którą patrzymy na nasze życie, który może nam pomóc zrobić pierwszy krok do takiej zmiany, jaka nam się w życiu marzy. I to jest, słuchajcie, naprawdę bardzo proste, tylko nie mamy tego świadomości. Pytania najpierw do Ciebie. I taka prośba, żebyś zaobserwowała siebie dzisiaj i jutro. Ok? Czy mogłabyś przypomnieć sobie, czy dziś zrobiłaś tak samo śniadanie jak wczoraj? Albo ile razy na śniadanie jesz to samo? Albo czy mogłabyś przypomnieć sobie, którą drogą jechałaś dzisiaj do pracy? Czy to była ta sama droga, którą jechałaś przedwczoraj i w piątek, i w zeszły czwartek, i w zeszłą środę? Czy mogłabyś przypomnieć sobie, W jaki sposób myjesz zęby? I czy przypadkiem nie jest to tak samo jak wczoraj wieczorem? Czy mogłabyś zauważyć, że to, o czym myślałaś wczoraj, myślisz też dzisiaj? Bez względu na to, że wczoraj było święto. Jak sobie to uświadomisz i jak się na tym złapiesz, to mówiąc wprost, szczęka ci opadnie. Jesteśmy istotą nawykową. Składamy się z samych nawyków. 90% naszych myśli z wczoraj towarzyszy nam dzisiaj. I 90% myśli z dzisiaj będzie nam towarzyszyło jutro i pojutrze. Chodzimy tą samą drogą do pracy. Jeździmy tą samą drogą do pracy. Jemy na śniadanie w kółko to samo. Kupujemy w tych samych sklepach. Kupujemy bardzo podobne ubrania. Robimy prawie ciągle takie same zakupy. Kupujemy ten sam ser, ten sam chleb, czy tą samą wędlinę. Nasze obiady ciągle się powtarzają. Jesteśmy zbiorem nawyków. Ania chodzi do pracy jedną drogą, myje zęby tak samo, ale śniadania je różne. Okej. Jesteśmy zbiorem nawyków. I teraz możesz sobie to porównać do pewnego zaklętego kręgu. W kółko robisz to samo, w kółko myślisz o tym samym, w kółko czujesz to samo. Czy mogłabyś przypomnieć sobie, zastanowić się, jaka najczęściej towarzyszy Ci emocja? Czy to jest szczęście? Czy to jest strach? Czy to jest frustracja? Czy to jest wściekłość? Emocje też są nawykowe. I jeżeli ktoś zrobi tę pracę, pochyli się nad tym, to zobaczy, że towarzyszy mu najczęściej jedna emocja, góra dwie. I inne też się przewijają, ale jest jedna, która najczęściej się pojawia, bo emocje też są nawykowe. Nawykowo spotykamy się z tymi samymi ludźmi, nawykowo chodzimy do tych samych restauracji i do tych samych kawiarni. I ja nie mówię, że to jest złe w takim sensie, że jak nam się podoba kawiarnia i ma świetną kawę i super ciastko, to jasne, że tak. Jeżeli nam smakuje nasze śniadanie i ono jest dla nas zdrowe i dobrze się po nim czujemy, no to jedzmy to samo. To jakby, wiecie, to jest okej, nie?
To jest okej, ale zauważ, że jesteś zwierzęciem, stworzeniem nawykowym. Nawyk. Chodzisz tymi samymi drogami, ubierasz się w to samo, wybierasz to samo, myślisz ciągle to samo i czujesz ciągle to samo. I teraz jak w tym kręgu, który ja nazwałam ciągle to samo, możesz wygenerować coś innego? Jeżeli do tego kręgu wpada jakiś problem, tak? To jak myśląc to samo, robiąc to samo, w kółko to samo, chodząc tymi samymi drogami, otaczając się tymi samymi bodźcami, jak możesz wygenerować inne rozwiązanie niż zwykle? Nie możesz. Nie możesz. Jeżeli w kółko robisz to samo, bardzo mocno podkreślam słowo robisz to samo. Jeżeli robisz to samo, to nic się nie zmieni. Einstein o tym wiedział, nie będę tego powtarzać. Ja miałam taki nawyk, że chciałam zmienić swoje życie poprzez wiedzę i rozwój osobisty, ale w sensie pakowania w siebie ogromnej ilości wiedzy, kończenia ogromnej ilości kursów. Czy to mi się przydało? Przydało. Ale czy to zmieniło moje życie tak bardzo? Zmieniło tylko do pewnego stopnia. I to też nie do takiego, który chciałabym. Zauważ swoje nawyki. Jeżeli masz jakiś problem, to co robisz nawykowo? Zamartwiasz się, idziesz się wypłakać do koleżanki, zajadasz ciastkiem. Co ty robisz? Ok? Jesteśmy nawykiem. Pomyśl o tym. Jeżeli w kółko robisz to samo, to jak możesz oczekiwać, że dostaniesz inny rezultat? Nie możesz. To jest niemożliwe. Jeżeli będziesz pakować w siebie więcej wiedzy, więcej kursów, więcej będziesz napychać głowę, to będziesz mieć więcej wiedzy. Ale jeżeli to się nie przełoży na inne niż dotychczas działania, to nic się nie zmieni. Jesteśmy nawykiem. Jeżeli nie zaczniesz myśleć inaczej, a 90% naszych myśli z dzisiaj to są myśli z wczoraj. Jeżeli nie zaczniesz czuć inaczej, czyli nie wzbudzisz w sobie innych emocji niż te, które się w tobie automatycznie odpalają, U mnie to bardzo długo był lęk i bardzo długo to było poczucie odrzucenia i bardzo długo za tym wszystkim szła wściekłość i smutek. Jeżeli masz te same bodźce wokół siebie, to wzbudzasz te same emocje. No, jeżeli masz tego samego chłopa przed oczami, to on będzie wzbudzał w tobie te same emocje, jakiekolwiek one są. Jak spojrzysz na innego chłopa, to będzie wzbudzał w tobie inne emocje niż twój własny. Tak mówiąc już naprawdę chodnikowo. Nie? Więc teraz zobacz. Musisz zacząć myśleć inaczej, ale jeżeli masz te same bodźce, robisz wciąż to samo, to nie zaczniesz myśleć inaczej, bo nie ma nowego bodźca. Są wciąż te same. Jeżeli nie zaczniesz czuć się inaczej, to nie zmienisz swoich emocji, a nie będziesz czuć się inaczej, jeżeli będziesz w kółko miała te same bodźce. I nie zaczniesz działać inaczej, dopóki będziesz miała wciąż te same okoliczności i bodźce wokół ciebie. I to jest naprawdę tak proste, ale jednocześnie najprostsze rzeczy są najtrudniejsze. I ja mam taką koleżankę, to jest bardzo mądra kobieta, która czasami jednym zdaniem potrafi mnie wyrwać z butów. I ona kiedyś powiedziała do mnie takie bardzo proste zdanie, ponieważ ja przyszłam w takim: o Boże, co ja mam teraz zrobić, ja tyle pracuję, ja tyle robię, a nic się nie zmienia i nie ma efektu i ten wylew, wiecie, frustracji i odrzucenia i wszystko w kółko to samo. I ona spojrzała na mnie i powiedziała: Marzena, do jasnej cholery wstań z tego krzesła i wyjdź z tego pokoju. I to było w punkt. Pierwszym praktycznym krokiem, jeżeli chcesz jakiekolwiek zmiany w życiu, zacznij robić coś innego niż do tej pory. To jest naprawdę tak proste. Ona mi kazała wziąć 4 litery, podnieść z krzesła, do którego przywarłam, i do pokoju, w którym po prostu się rzuciłam wszystkie 150 moich kotwic i chciałam czegoś innego, będąc w tym samym otoczeniu, w tym samym mentalu i w tych samych emocjach. Nie da się. Jeżeli chcesz jakiejkolwiek zmiany, to zrób coś innego. Niech pierwszym krokiem będzie pójdź inną drogą do pracy. Pojedź inną drogą do pracy. Kup sobie coś innego, czego nigdy w życiu nie kupiłaś. Zjedz coś innego, czego nigdy nie jadłaś. Albo jesz bardzo, bardzo rzadko.
Spotkaj się z kimś, kogo nie widziałaś wieki. Pójdź w inne miejsce. Spędź inaczej popołudnie i wieczór. Spędź inaczej weekend. Zauważ bardzo ciekawą rzecz. Jak chodzisz tymi samymi ścieżkami z punktu A do punktu B, ok? I masz te same myśli, dlatego że to są kotwice. Umysł zakotwiczył dane emocje z danym miejscem, z danymi myślami. Więc chodzisz z punktu A do punktu B, to koło się napędza, myśli, emocje, działanie. Ono się kręci w kółko wciąż tak samo. I jeżeli masz jakiś problem, to co warto zrobić? A jedź w dół. Jedź daleko. Jedź tam, gdzie cię jeszcze nie było. Wsiadaj w samochód i jedź przed siebie. Albo jak masz mega gigantyczny problem, jedź na weekend gdzieś. Zmień kompletnie otoczenie. Kompletnie. Dlaczego? Dlatego, że wtedy w nowym otoczeniu dostarczysz umysłowi nowych bodźców. Twoja głowa, twoje oczy zobaczą inny krajobraz wokół. Będziesz w innych emocjach, bo będziesz widzieć coś innego i będziesz w innych myślach, bo będziesz w zupełnie innym otoczeniu. I zauważyliście, że najlepsze pomysły przychodzą wtedy, kiedy mało, że jesteśmy zrelaksowani, to jeszcze jesteśmy w innym otoczeniu. Jeden siedział pod drzewem, odpoczywał, drzemał w kompletnie innym otoczeniu niż kurde do tej pory. Jabłko mu spadło na głowę i wymyślił. I to jest dokładnie tak samo z nami. I tak jak moja koleżanka mi powiedziała, rusz tyłek z tego krzesła i z tego pokoju. Jeżeli ja potrzebuję wygenerować jakieś rozwiązanie i nic nie przychodzi mi do głowy, opuszczam moje otoczenie. Jadę se daleko, tam gdzie mnie jeszcze nie było. Dlaczego? Bo jak dostarczę głowie innych bodźców, to głowa opuści to, co nawykowe i stare. Czyli ta stara płyta przestanie się kręcić, umysł zobaczy coś nowego i znajdzie dostęp do nowych rozwiązań. I zobacz, jakie to jest proste. Idź nową drogą do pracy. Ubierz dzisiaj coś innego niż tylko dżinsy i podkoszulek.
Spotkaj się z kimś. Idź tam, gdzie w zasadzie rzadko chodzisz albo jeszcze nigdy nie byłaś. To jest ten pierwszy, bardzo prosty i bardzo praktyczny krok. Dlatego, że przełamiesz nawyk. Jak przełamiesz nawyk, pojawią się inne myśli, bo umysł, widząc coś innego, zacznie myśleć o czymś innym. To chwilę potrwa. Oczywiście, że tak. Dlatego niektórym bardziej wprawnym wystarczy pojechanie na 2 godziny, a inni muszą pojechać na weekend, a jeszcze inni na tydzień. Ale gdzieś w inne otoczenie, gdzie będą totalnie inne bodźce i wtedy umysł zacznie myśleć inaczej, ty się poczujesz inaczej i przyjdą inne rozwiązania. I teraz bardzo ważna rzecz, słuchajcie, bardzo ważna rzecz. Jeżeli ty przegapisz ten moment, to znowu może być trudno. No bo wyobraź sobie, że pojechałaś gdzieś, tak? Przyszedł ci jakiś pomysł do głowy. I jeżeli ty tam, w tym miejscu tam, gdzie on ci przyszedł do głowy, nie zaczniesz działać, nie będzie akcji, to co się stanie? Wrócisz do tego samego pokoju, siądziesz na tym samym stołku i wrócą te same myśli, które przynależą do tego stołka i tego pokoju. I co zrobisz? No zrobisz. Bo umysł znowu cię zatrzyma. Więc w momencie, kiedy przychodzi do ciebie nowy pomysł, nowe rozwiązanie, to jest tu i teraz akcja, chociażby najmniejszy krok. To jest może wykonanie telefonu, to jest może umówienie czegoś. Najczęściej to jest pewnie telefon, ale to się robi w tym miejscu, w którym jesteś, z nowymi bodźcami. Żeby była akcja, bo wtedy jak wrócisz na to samo krzesło, do tego samego pokoju, to wrócą te same myśli, ale już zrobiłaś pierwszy krok i już tam będzie jakaś odpowiedź z zewnętrza, bo ty gdzieś tam byłaś, zadzwoniłaś i przyjdzie odpowiedź, która cię wyciągnie z tego krzesła i z tego pokoju. Będąc w tej kręcącej się płycie tych samych rzeczy, ja pamiętam, słuchajcie, jak mam czasami takie flesze, bo to nie jest tak, że o tym mówię i wiecie, i ja nie jestem przyrośnięta. Wciąż jestem przyrośnięta do mojego krzesła i do mojego pokoju, jak widać, wciąż tego samego. Oczywiście, że tak. Natomiast teraz już świadomie się pilnuję, że na przykład w weekendy wyjeżdżam, tak? Nie ma mnie, po prostu staram się wyjechać na dłużej, żeby umysł dostawał inne bodźce.
Jak czuję, że znowu mój nastrój spada do tego nawykowego, natychmiast coś robię. Wychodzę z domu, wiem, co mnie podnosi, spotykam się z ludźmi, robię coś innego niż zazwyczaj. Bo wiem, że w tej kręcącej się płycie tych samych myśli, emocji i działań nie wygeneruję nowego rozwiązania. Nie ma takiej opcji. Bo będą mi przychodzić do głowy wciąż te same pomysły. Słuchajcie, umysł nie jest takim urządzeniem, które, wiecie, które wymyśla coś nowego sam z siebie. Nie. To jest po prostu małpka, która robi, co się jej każe. No i ty przez ileś tam lat kazałaś jej jeść jajka na śniadanie, no i on wie, że je się jajka na śniadanie i sam z siebie nie wygeneruje pomysłu, żeby zjeść coś innego. Albo mu ciało wygeneruje ból i jajka będą mu wpływać na wątrobę i ciało mu da znać, słuchaj, porzuć jajka, ale on kocha jajka i on będzie non-stop chciał jajek, bo to jest małpka, która została zaprogramowana, to jest płyta, na której są wciąż te same piosenki. Dopiero jak ty wyjedziesz gdzieś, zjesz inne śniadanie, umysł dostanie innych bodźców, to przyjdzie mu do głowy pomysł, ojej, to może jednak zjem, nie wiem, co tam jecie, no. Tak? To może zjem awokado z czymś tam, z grzanką, tostem albo czymś, tak? Umysł sam z siebie nie jest w stanie tego wygenerować, bo to jest nagrana płyta naszymi nawykami. Więc jak chcemy czegoś innego, to musimy zacząć czegoś innego, najlepiej w innym otoczeniu podawać naszej głowie. I ja to bardzo często obserwuję, słuchajcie, na warsztatach makijażu. Te nawyki umysłu, które macie. Kobiety się malują i nagle patrzą na siebie i mówią, to za dużo, to za mocno. Dla ciebie w tym momencie tak, ale nie dlatego, że to jest obiektywnie za dużo i za mocno, ale dlatego, że nie jesteś do tego przyzwyczajona. I jeżeli chcesz czegoś innego, to musisz do tego innego przyzwyczaić swoją głowę. Jeżeli chcesz czuć pewność siebie, musisz przyzwyczaić swój umysł i ciało do czucia pewności siebie. Takiego wrażenia, takiego poczucia, takiej emocji, jaką jest pewność siebie. Musisz do tego przyzwyczaić umysł i ciało. Czyli musisz zacząć ileś razy ubierać się inaczej, malować się inaczej, aż umysł się przyzwyczai do innego odbicia w lusterku. Jeżeli chcesz poczuć się młodziej, To musisz zrobić to samo. Musisz zacząć malować się i wyglądać młodziej i ubierać się inaczej, żeby wyglądać młodziej. Oczywiście ze smakiem, z klasą, dopasowaniem i tak dalej. Ale na początku, wiecie, no umysł będzie protestował, bo to nie jest po jego ścieżce, która jest, wiecie, wyrąbana jak w lesie przez setki po prostu drwali, nie? Przez setki powtarzanych razy. Jak coś setki razy powtarzałaś, to nie oczekuj, że ten setny pierwszy, który jest inny, zmieni całą dotychczasową ścieżkę. No musisz te przynajmniej 150 jeszcze powtórzyć, żeby zmienić nawyk. I to nie ja, tylko nauka. Nauka programowania umysłu. Dlatego chcesz czegoś nowego, zrób coś nowego. Chcesz się poczuć inaczej, zrób coś inaczej. Chcesz poczuć coś do siebie innego, zrób coś ze sobą innego. I można na przykład zrobić i zacząć od makijażu. Dlaczego nie? I ja uwielbiam, kiedy kobiety dzwonią do mnie i piszą, albo się spotykamy po raz któryś i widzę, że mówią mi sobie, ale ja ćwiczę inny makijaż. Przyzwyczajam się do czegoś innego i inaczej się ze sobą czuję. I o to właśnie chodzi. Chcąc mieć coś innego, musisz zacząć robić coś innego. Zacznij od pierwszego podstawowego kroku. Wróć dzisiaj z pracy inną drogą, pojedź inną ulicą. Jutro załóż inne buty. Dzisiaj przebierz się z eleganckich ciuchów z pracy w coś innego niż w dres. Jutro pomaluj usta inną szminką. To są tak proste rzeczy, to są tak drobne rzeczy, ale zrób to i poczujesz się kimś innym. I później to jest tylko kwestia wzmacniania. Tak jak wzmacniałaś, jedząc codziennie rano jajka, wzmacniałaś tym działaniem przekonanie lubię jajka na śniadanie. Tak teraz możesz wzmacniać inne przekonanie, ale innym działaniem. Okej, słuchajcie, tyle chciałam powiedzieć. Temat bardzo prosty, ale bardzo ważny. Do dzisiaj będę wdzięczna mojej koleżance Marcie, która kazała mi wstać z krzesła i wyjść z tego pokoju. W związku z tym jeszcze to, co muszę zrobić tu w pokoju robię, a potem sobie idę, żeby robić coś kompletnie nowego.
Moje drogie, przede wszystkim bielszczanki, jeszcze mam takie ogłoszenie. 5, czyli już w sobotę, mamy warsztaty makijażu dziennego i makijażu wieczorowego, grupa popołudniowa. Jeżeli macie ochotę, to serdecznie zapraszam. Bo miejsca jeszcze są. Zrób coś innego niż do tej pory. Zobacz siebie inaczej niż do tej pory. Jak inaczej można to zrobić niż właśnie poprzez inny makijaż? Albo w ogóle przez czasami pomalowanie się, tak? Jeżeli nigdy się nie malujesz. Może to być taki pierwszy krok. Do tego Cię zapraszam. Wtedy, no, o, zawsze po live mam powera. Bardzo się cieszę, bardzo się cieszę. A jutro, kochani, zaczniemy sobie nowy temat, ale oczywiście wszystko wiecie. <laughs> Wszystko się będzie ze sobą łączyć, ale będę mówiła o... I zaczniemy taki temat, który nie jestem w stanie omówić na jeden raz. Będziemy dotykać takiego tematu jak sprawczość. I tak to teraz tutaj zostawię. Niech troszeczkę ciekawość popracuje w Was. Ania pisze, że już ma burzę w mózgu. Świetnie, Aniu, bardzo się cieszę. Mam nadzieję, że dzisiaj zrobisz coś totalnie, kompletnie innego niż do tej pory i Twój umysł zobaczy coś innego i nową perspektywę. Dobrze, ściskam, pozdrawiam, dziękuję, do zobaczenia jutro. Myślę, że troszkę wcześniej, ale dam Wam znać. Ściskam, do zobaczenia.